Dobry wieczór. Przychodzę do Was z zaproszeniem na króciutki live, który odbędzie się w najbliższy czwartek. To jest bodajże chyba trzydziestego listopada. A niech będzie taka inna forma andrzejkowania albo hmm, babskiego spółkowania. Live o godzinie dwudziestej na Instagramie, na Facebooku. O czym to będzie? Krótko, zwięźle i na temat. Na temat warsztatu bez granic, czyli ta forma, która była w wersji stacjonarnej, naturalne metody leczenia przeziębień u dzieci i dorosłych, zintegrowana medycyna chińska, to znaczy medycyna chińska, ziołolecznictwo polskie, wszystkie znane mi metody naturalne. I na tym live'ie chcę Was zaprosić do udziału w tych warsztatach bez granic, powiedzieć, jak będziemy pracować, czego one dotyczą, a będziemy skupiać się na trzech filarach. Odporność, choroba, regeneracja. Będziecie?